Witam wszystkich na trzeciej praktyce mocy smoków. Pozwolenie od błękitnego nieba. Trzecia praktyka to już jest poważna energetyka, czy poważna ilość energetyczna, czy poważny wzorzec. I ci, którzy się nie wyczyścili na pierwszej praktyce, zapoznanie się z ideą smoków, czy możliwością pracy ze smokami, oraz ci, którzy nie zrobili właściwą ilość medytacji, mogą się troszeczkę przegrzać. Co to znaczy się troszeczkę przegrzać? Mogą na przykład stać się piękni jak ja. O, tutaj mam taką fajną fryzurkę. Ta fryzurka mi się zrobiła niestety albo od młodości, albo od energii, od pracy z energiami. Natomiast podejrzewam, że zajmuję się jednym i drugim <clears throat> kultywacją ubytku młodości, czyli w momencie urodzenia zachorowałem na starość, w momencie urodzenia zachorowałem na śmierć oraz intensywnym poszukiwaniem energii, zrozumienia czy większego wglądu. Dlatego jestem coraz piękniejszy, szczęśliwszy i radośniejszy. Natomiast ci, którzy nie chcą, żeby mieć troszeczkę różnych dziwnych przegrzewek, czyli przewartościowania ilości emocji, napięć w swoim życiu, powinni praktykować z polem mocy niższych praktyk energetycznych, czyli pierwszej praktyki smoczej i drugiej praktyki smoczej, czyli pierwsza zapoznanie się ze smoczymi energiami, a druga praktyka medytacja, też zapoznająca, ale już medytacja na smoczych energiach czy smoczej sile. Powtórzmy jeszcze raz teraz, medytacja na smoczych energiach, na smoczej sile, o, lekka, miła, sympatyczna, smocza siła. Natomiast teraz jest trzecia praktyka, trzeci poziom siły. Trzecia praktyka, pozwolenie błękitnego nieba. O co chodzi? Abyśmy mogli wejść w siłę, w potencjał i możliwości, coś musi nam pozwolić. No i ogólnie tutaj w smoczych zabawkach jest to pozwolenie od błękitnego nieba, że błękitne niebo nam pozwoli, abyśmy mogli więcej zrozumieć. Patrzę się teraz na niebo. Jest super, pięknie błękitne. Oczywiście niebo jest zawsze błękitne. Natomiast o co chodzi? To pozwolenie od błękitnego nieba jest to inaczej. Transformacja naszej świadomości związana z tym, że wszyscy jesteśmy dziećmi kosmosu, wszyscy jesteśmy dziećmi przestrzeni, pustki i energii. Wszystko jest niczym, nic jest wszystko, życie jest snem, sen jest życiem, jawa nie istnieje, sen jest aktywność senna jest realnością i mnóstwo różnych dziwnych wzorców, które są nie do potwierdzenia.
Które oczywiście ja nie wierzę i których nie ma. Natomiast o co wszystkim tym chodzi? Abyśmy mogli wejść w smoczy potencjał, w smocze zrozumienie. Musimy wiedzieć, jak to jest naprawdę. A niektórzy mawiają, że naprawdę to jest tylko wielki kosmos. Nasza wyobraźnia, nasza imaginacja. A wszyscy bogowie niestety podobni są do ludzi, którzy o nich myślą. Niektórzy mają wyobrażenie, czy obraz, czy wyższe światy, czy wyższe istoty. Ja oczywiście tak nie myślę, to nie jest moja koncepcja. Natomiast o co chodzi? Słyszałem to i mam to przyjemność powtórzyć dla tych, którzy chcą coś zrozumieć. Ja oczywiście wierzę we wszystkie wyższe światy, wszystkie zrozumienia i wszystkie wyższe potencjały i możliwości, natomiast pozwolenie od błękitnego nieba, aby wejść w smoczy potencjał. Trzeba zrozumieć smoczą rzecz. A smoczą rzeczą jest pozwolenie od błękitnego nieba. Zrozumienie, że wszystko jest błękitne, wszystko jest dobre, piękne i wspaniałe. Pozwolenie od błękitnego nieba, smoczy potencjał, smocza rzecz, smocze zrozumienie. Można na tym medytować, można myśleć, że wszystko jest błękitne. Można otworzyć się, otwierać się na wzorce spokoju, harmonii, zrozumienia. Pozdrowienie od błękitnego nieba, pozdrowienia od błękitnego nieba, pozwolenie od błękitnego nieba, błękitne zrozumienie. Odrobina błękitu w naszym życiu nikomu nie zaszkodzi. Błękitne niebo daje nam prawo do rozwoju, prawo do wejścia, a może krok do przodu, dalej. Pamiętajmy, abyśmy trzymali czystą świadomość, czyste zrozumienie. W czystej świadomości, w czystym zrozumieniu. Czysta, piękna, smocza miłość. Czysta, piękna, smocza energia. Pozdrowienie od błękitnego nieba, pozdrowienie od błękitnego nieba, abyśmy się mogli rozwijać. Niechaj błękitne niebo przybędzie dla wszystkich tych, którzy chcą się rozwijać. Błękitne niebo, błękitne niebo. Smoczy świat, piękny świat, wspaniały świat, w którym wszystko jest inne. I który chce pomóc ludziom w stresie.
Walce, niezrozumieniu. Pozwolenie od błękitnego nieba na to, żebyśmy mogli zrobić krok do przodu. Krok do przodu możemy zrobić, jeżeli coś damy z siebie, bo dlaczego mocny świat ma nam coś dawać? Dlaczego smoki mają nam coś dawać? <clears throat> Pozwolenie od błękitnego nieba. O tak. Na to byśmy się mogli rozwijać. Na to, żebyśmy mogli naszymi życzeniami wpływać na miłość i dobro na tym świecie. Pozdrowienie od błękitnego nieba. Pozdrowienie od błękitnego nieba. Błękitne niebo, błękitne niebo, błękitne niebo. Dla tych, którzy chcą się rozwijać, dla tych, którzy byli formalnie u mnie na inicjacjach, dla tych, którzy mnie nigdy nie widzieli, dla tych, którzy wylądowali tu przypadkiem. Trzecia smocza praktyka. Zrozumienie błękitnego nieba, pozwolenie błękitnego nieba, pomoc błękitnego nieba, abyśmy mogli drgnąć do przodu, abyśmy mogli zmienić coś w naszym życiu, w naszym potencjale i w naszych możliwościach. Pozwolenie od błękitnego nieba. Niechaj przez nas przechodzi coraz więcej spokoju w nasz świat wokół nas. Na początku bliski świat, później dalszy świat i dzięki temu, żebyśmy mogli coś otrzymać. Coś dajemy, coś otrzymujemy, ale żebyśmy mogli to robić, musi być pozwolenie od błękitnego nieba. I niechaj ci, którzy mają otrzymać, czy chcą otrzymać pozwolenie od błękitnego nieba na pracę z wyższymi energiami, na pracę z wyższymi możliwościami, z wyższym potencjałem, niech to otrzymają. Pozwolenie od błękitnego nieba, pozwolenie od błękitnego nieba. Błękitne niebo jest prawdą, błękitne niebo tylko istnieje. A wszystko inne są wyobrażenia naszego życia, potencjału i możliwości. Pozdrowienia od błękitnego nieba. Adam Kowalski dla wszystkich tych, którzy chcą się rozwijać i praktykować ze smoczymi energiami. Pozwolenie od błękitnego nieba. Do zobaczenia na szlaku życia.